W dzisiejszym filmie nauczę się kręcić najlepszą włoską pizzkę, a pomoże mi w tym?
No i przyjacielu, zobacz, lecimy! <laughs>
Dla tych, którzy nie wiedzą, wujek Paolo to właściciel pizzerii Casa di Paolo w małej miejscowości Reda na Pomorzu, a także jedzeniowy influencer, który skradł serca nie tylko swoją przepyszną pizzą, ale i osobowością. Dobra wuja, od czego zaczynamy mój dzisiejszy pierwszy dzień w pizzerii?
Dobra, pierwsze sekrety, jakie ci pokażemy, to jak kulować ciasto, jak je przygotowywać, żeby z tego, co tutaj robimy, wyszły fantastyczne, najlepsze pizze.
A to wcale nie jest podobno takie proste. Ja kiedyś ogólnie pracowałam w pizzerii, fakt faktem byłam tylko kelnerką, ale często było tak, że na kuchni wieczorami siedzieliśmy właśnie z naszymi pizzermanami i kręciliśmy te kuleczki do trzeciej, czwartej, piątej, szóstej rano, więc kiedyś to robiłam.
Sprawdzimy, co tam robiliście, czy to było kulowanie, czy to było chlanie. <laughs> Zobacz, bierzesz taką porcję ciasta i robimy z niej taką kuleczkę. Zagniatamy w ten sposób, żeby tu powstała gładka strona, a tutaj resztę pozostałą musimy tak domknąć. Dlaczego to jest ważne? O, kończymy w ten sposób.
Okej, a to mi, mi pokazywali, że ta kuleczka, ten, ten ogonek musi wejść do środka.
A to widzisz, to każdy ma swoją szkołę, swoje metody. Wujo pokazuje po wujowemu. <laughs>
A moja pizza jest najlepsza. Dzisiaj czuję taki powrót do korzeni na kuchni i jest fajnie, podoba mi się.
To co, dajemy koleżance porcję ciasta i sprawdzimy. Później będziemy z tego robić pizzę.
Okej, to będzie moja pierwsza pizza, bo w sumie nigdy nie, nie kręciłam tak typowego placka. I mi robić tak?
Ej, a ty ogarniasz, to już jest prawie, że kuleczka, zobacz. Ej, no jest, jest liga, naprawdę. Jest bardzo ładnie, no.
Jest całkiem... Tak? Okej, jak takie komplementy, takie słowa od strony wuj, to jest dla mnie miód na serce dzisiaj.
No, serio. Słuchaj, ja idę na kawę, a ty możesz dokończyć pozostałe trzysta. <laughs> Równo ułożone, pięknie, fajnie, bardzo ładnie.
Jest...
Ej, ale serio, ale sprawdźcie, zobaczcie.
Ja, ale fajnie.
Fajnie jest od dołu zrobione, jest gładziutka, równiutka.
Myślę, myśmy rzeczywiście tak siedzieli i kilka godzin kulali to ciasto.
Piękna porcja ciasta. Tak? Miło to wspominasz?
To były studenckie czasy. To, co mi się podoba w pracy w gastronomii, to są ludzie. To, że ci ludzie są właśnie mega zawsze wyluzowani, są śmieszni i jakby cała ta otoczka, mimo że praca w gastro uważam y, na, za najcięższą, którą w życiu doświadczyłam, pracując po osiemnaście dziewiętnaście godzin dziennie, ale nauczyło życia. Dobra wuja, a powie wuja mi, skąd u wujka taka pasja w ogóle do kręcenia placków?
No wiesz co, ja od zawsze lubiłem jeść pizzę, odkąd byłem mały. Wtedy jeszcze w Polsce nie było takich pizzerii. Sam gdzieś próbowałem zrobić coś, co było nazywane pizzą, chociaż tak naprawdę wiedzieliśmy, że to ma być ciasto, ser i jakieś dodatki. Pamiętam w dziewięćdziesiątym ósmym roku wujo wtedy kupował gotowe spody w jakichś sklepach. Sobie nakładaliśmy szyneczkę, pieczarki, pamiętam wtedy ser żółty i za sos chyba służył nam ketchup wtedy. No wtedy nie ogarnialiśmy, co to są pomidory pelati, San Marzano, to pamiętam takie, takie, takie czasy, że sos pomidorowy i ciasto to są największe sekrety.
Okej, czy tak...
<laughs> I że trzeba je zdobyć, posiąść, jak to się robi. To jest proste, wiadomo, wszyscy o tym wiedzą, wszystko w internecie.
Kurczę, długa zajawka w sumie.
No.
Wcześniej pracowałeś w jakiejś pizzerii, czy od razu znałeś, że idziesz na swoje? Jak to, jak to wyglądała ta, ta droga?
Nie, ja pracowałem sobie od wiele lat, słuchaj, od dwa tysiące dziewiątego roku. Pierwsza praca była pizzeria, pizzeria w Warszawie. Pamiętam, że zaoferowali mi dziesięć złotych za godzinę w dwa tysiące dziesiątym roku i byłem zachwycony, byłem bardzo ten.
Ale to była kasa! Jak na tamte czasy?
Tak, potem przyjechałem do Trójmiasta rok później, to dostałem już pięć złotych za godzinę tylko. Ale i tak byłem zadowolony, bo mogłem się nauczyć bardzo, bardzo fajnych rzeczy i takich prawdziwych podstaw neapolitańskiego jedzenia, kuchni, wszystkiego. Ale dniówka sześćdziesiąt złotych i płacenie dwadzieścia złotych za obiad pracowniczy to nic fajnego. <laughs>
Myśmy mieli chyba zniżkę jakieś tam, nie wiem, trzydzieści procent na pizzę czy coś takiego.
No. W ogóle dla mnie to jest żałosne, ja sobie nie wyobrażam. Mi by było wstyd. Tutaj każdy u nas na przykład, wiesz, co może zrobić, że przychodzi, mówi, je co chce. A żeby ktoś się mnie pytał, Paolo, mogę tam pizzę? Ja mówię, no dobra, masz zapłacić e, trzydzieści procent rabat, resztę płacisz. To jest żałosne, to nie wyobrażam sobie tego.
To jest budowanie, budowanie atmosfery i gdzieś tam poszanowanie do, do swoich pracowników.
No.
I
Ja mam taką teorię. Jeżeli ciebie nie stać, jako właściciela lokalu, żeby zapewnić całej załodze darmowe jedzenie w ciągu dnia, nie mówię darmowe jedzenie w sensie, wiesz, że każdy ma jeszczynkę parmeńską, bufalo i tak dalej. Chociaż też u nas każdy je co chce tak naprawdę. Uważam, że się tego nie nadajesz i jest to poniekąd mega januszostwo biznesu, zarabianie na posiłkach pracowniczych i wmawianie, że to są tylko za koszty, to jest kompletna bzdura.
no i teraz proszę wszyscy pracodawcy uczyć się od wuja Paolo, jak prowadzić biznes.
Teraz zobaczcie, damy sobie do pieca, zawsze z rana rozpalamy go bardzo, bardzo mocno. Za chwilę będziemy czyścić tak stukając, ale na razie leci spora ilość drewna. Też zwłaszcza, że wczoraj mieliśmy zamknięte. Musimy go nieco mocniej wygrzać niż zwykle, bo trochę stracił temperatury.
A ja pierwszy raz ostatnio tutaj jadłem, bo już tutaj byliśmy. Pizzę z pieca bezpośrednio, takiego kamiennego.
Jaka tam jest temperatura w takim piecu?
Taka realna temperatura wypieku to jest około trzysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt stopni. Nie jest jeszcze jakoś bardzo dużo, ale my robimy pizzę klasikę, taką bardziej wypieczoną, chrupiącą, także ta temperatura jest niższa niż w przypadku tej pizzy neapolitańskiej. I teraz jeszcze tutaj taka jedna ciekawostka, takie tematy. To ciasto, które mamy tutaj kulowane, ono zawsze jest dopiero na jutro. Także pracujemy na cieście mniej więcej, które ma w okolicy minimum tych czterdziestu godzin. Nie zdarzają się przypadki, żebyśmy to przyspieszali i skracali.
To jakby jest zależne od tego, że to ciasto musi jeszcze dalej wyrosnąć w tej lodówce, czy, czy, czy jak?
Dokładnie. Ono musi wyrosnąć jeszcze teraz, tutaj. Potem blokujemy je w temperaturze, żeby już nie rosło, nie przerosło. I dalej kontynuujemy proces garowania. I dopiero jutro będzie ono dobre.
Ono będzie takie...
A też nie jest robione dzisiaj, bo robione wczoraj, więc jakby ciasto poniedziałkowe jesz dopiero w środę.
Teoretycznie znałam tą zasadę, ale w domu, za każdym razem jak takie robię taką domową pizzę, to ciasto, z której robię tą pizzę, jest robione, nie wiem, z godzinę przed.
No. Tak? A, a potem brzuch boli od
I nigdy nie wychodzi dobre. <laughs> Tak.
O, pizzy.
pizzy.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Dlatego zdecydowanie częściej zamawiam pizzę.
Koleżanko, ja widzę, że ci dobrze idzie. Wujo ma propozycję.
Aha.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt na godzinę, co ty na to?
<laughs> Tak?
Wow, to jest dobra stawka, myślę.
Ej, to gorzej niż przed wyborami.
Słuchajcie. <laughs>
Żartuję, szczerze mówiąc, osobie, która jest w stanie w taki sposób jakby kulować ciasto, jeszcze nauczy się robić pizzę. Na dzień dobry trzeba wrzucić około tych dwudziestu ośmiu dziewięciu złotych na godzinę. Kiedy się wdroży, pozna całe menu, receptury, wszystko, techniki pracy, stawka idzie oczywiście do góry. No uważam, że w tym zawodzie dosyć dobrze się teraz zarabia.
Gastronomia nie zawsze była dobrze płatna. Mam wrażenie, że od jakiegoś czasu dopiero gdzieś tam ludzie e, bardziej się uświadamiają. E, także nie dawajcie się walić. Jeżeli kiedyś myśleliście o pracy w pizzerii, to wiecie już, jakimi stawkami się kierować.
Ale to jest bardzo, bardzo ciężka praca. Nie pracujesz osiem dziewięć godzin dziennie, tylko jesteś jednak te jedenaście godzin dziennie. Przy tym piecu czasami rzadko kiedy masz okazję w ogóle czy coś zjeść, czy pójść na, na chwilę na stronę, ale zarabiasz.
Większość moich odbiorców jest młodsza, więc kochani, polecam wam, każdemu, kiedykolwiek spróbować pracy w gastronomii, bo nic tak nie uczy szacunku do pracy, do drugiego człowieka, jak właśnie praca w gastro.
No i przyjaciółko, teraz pokażę Ci, co codziennie musimy mieć przygotowane, żeby otworzyć lokal. Przede wszystkim bardzo ważnym podstawowym składnikiem jest cebulka czerwona, świeżo krojona codziennie. Tutaj mamy salami pikantne ventricine, to jest grubszo mielone salami pikantne. Wujo bardzo takie lubi, jest smaczniutkie.
Uwielbiam.
Do tego mozzarella fior di latte, zaraz Ci pokażę, jak ją kroimy. Kroimy ją z batona, dlatego że ona jest bardziej sucha wtedy, wiesz? Jak to jest fior di latte, ona po prostu jest bardziej sucha, ale jak ją weźmiesz, ściskasz, ona jest mięciutka, mleczna, ciągnie się, tylko nie ma tej takiej solanki jakby, nie? Dlatego uważam, że pizza też, zwłaszcza na dowóz, naprawdę jest, jest dużo lepsza z tym.
Że nie robi się taka mokra.
Tak, nie puszcza mleczka. I zobacz tutaj w ogóle, pieczarki.
Ale to nie są surowe.
Nie, to są pieczarki lekko podduszone wcześniej na oleju. Troszeczkę tam idzie soli, pieprzu. Nie suszymy pieczarek, zwłaszcza na słońcu. <laughs> Nie dajemy też mokrych, nie dajemy świeżych. Lekko, dlaczego? Ona ma fajny smaczek, taki, takiego grzybka, jakby lekko właśnie poddanego obróbce termicznej. No, dużo fajniej smakuje, nie puszcza w ogóle wody też na pizzy.
Boże, jak wuja tak opowiada o tym, ja się już głodna robię.
Salami Napoli, grubo mielone, włoskie salami łagodne. To jest też bardzo dużo pizzy z tym idzie. Tutaj mamy oliwki. My zdecydowaliśmy używać oliwek Kalamata. Widzisz, sami je drylujemy, one przychodzą z pestkami. <clears throat> Bardzo fajnie smakują na pizzy.
Są same nowości.
Dalej szynka cotto, cieniutko krojona, szyneczka. No i tu są papryczki te, które wujo najbardziej lubi, pikantne z takiej zalewy. Karczochy do pizzy capricciosa. No i co, zaraz sobie zobaczymy resztę.
Okej.
Więc zrobimy sobie teraz to, co u Macieja je też pokazywaliśmy, czyli sprawdzimy temperaturę pieca, jak wygląda, wrzucając jedno ciasto z samym sosem pomidorowym. Wtedy ocenimy, czy mamy dołożyć, czy mamy, czy piec jest przegrzany, mamy uważać. Koleżanko, zgodzisz się ze mną?
Oczywiście tak. No, ja, ja oczywiście o tym wiedziałam.
<laughs>
Nie wiedziałam wcześniej, ale tak.
Zobacz, bierzesz ciasto, dwa, trzy ruchy, a spokojnie.
Ale jak ono w ogóle tak się rozkłada od razu ładnie.
Tak.
Powtórzysz te ruchy?
Mm-mm. To zajęło piętnaście sekund i ten placek już jest ładny równiutki.
Robimy sam sos pomidorowy.
Niepożałowane.
Wrzucamy, żeby tylko ocenić sam piec, jak on wygląda i co należy dalej robić.
A ile takich pizz maksymalnie może być w takim piecu?
Maksymalnie co jesteśmy w stanie włożyć to sześć, ale zazwyczaj, tak jak już kiedyś mówiłem, pracujemy na czterech.
Sześć, okej.
To najszybsze i najbardziej optymalne tempo dla nas przy dużym ruchu. Cztery pizze wchodzą w czasie, kiedy one się wypiekają, cztery kolejne są robione. Ojej, spód jest całkowicie Blat, to znaczy, że piec musimy porządnie jeszcze dogrzeć, jeszcze chwileczkę, zaraz uratujemy sytuację. To już jest, widzisz, dla nas jakaś taka wskazówka, co należy robić. On tak potrzebuje, on optymalnie swoją taką docelową temperaturę, to dzisiaj podczas całego dnia wypalania i palenia ten akurat konkretny model i piec osiągnie jutro taką dedykowaną, żebyśmy sobie życzyli pracować tak jak chcemy.
Taką idealną.
Ale dzisiaj oczywiście będziemy mogli dobre, fajne pizze z tego wypiekać, ale będzie trochę ciężej.
Okej.
Ale damy radę.
Piec mamy już gotowy i możemy zacząć kręcić plac.
Tak jest, pierwsze pizze już wyszły dla gości, także lecimy z tematem. Yy, pierwsza robisz ty, ja będę ciebie naśladował, co?
Najpierw jakąś demonstrację poproszę. A ja myślałam, że najpierw ja zobaczę, jak ty robisz i wtedy ja zrobię.
Nie? No to lecimy, zobacz.
Najpierw muszę...
Bardzo ważne jest to, już tutaj się zaczyna cały proces robienia pizzy, tego w jaki sposób wyciągniesz ciasto. To jest już ciasto siedemdziesięciogodzinne ponad, bardzo smaczne, bardzo wygarowane, przez co trzeba delikatnie z nim postępować. Delikatnie.
A ile mas- maksymalnie może mieć ciasto godzin, żeby było nadal dobre?
Co wyda... Wydaje mi się, że tak właśnie takie trzy, trzy doby do osiemdziesięciu godzin jest ok. Powyżej tych, tego czasu też da się z tego pizzy zrobić, ale wydaje mi się, że tak optymalnie to takie trzy doby.
Trzy doby, okej.
Tak z mojego doświadczenia i smaku ja tak wnioskuję. Dobra.
Zaraz zobaczymy.
I teraz zobacz. Dużo mąki, naciskamy, ale nie gnieciemy rantów, dobra?
Mhm.
Ranty zostają kapkę większe, taki, taki centymetr dosłownie. Naciskamy, wujek zawsze uczy. I potem, kiedy dwie ręce mniej więcej mieszczą się, to same te części rąk, te jak brzegi, delikatnie naciągają i obkręcają. Patrz, bierzesz, naciąga, obraca.
Okej, tak?
Tylko bardzo ważne jest, nie robisz tego z tego miejsca, ze środka, tylko trzymasz przy rantach.
Aha.
Dlaczego? Jak będziemy robili tu, to środek nam się zrobi cieniutki, pizza się nie uda. Musimy przy brzegach trzymać, patrz, patrz, się same te i naciągamy, dobra.
Największą sztuką dla mnie jest to, żeby w tym placku nie powstała dziura. Bo za każdym razem jak to robię, to zawsze mi się coś... Yy...
Na dziurę też jest sposób, zobacz, zrobimy sobie dziurę w pizzy. O, jest dziura. Nie przejmujemy się, nie lecimy sobie dalej. Teraz obtrzepujemy ciasto w ogóle z mąki. Tu nie może już być mąki i kończymy na suchym blacie, tak żeby jej za dużo do pieca nie weszło. Mamy więcej pizza, ale jest to dziura. To jest bardzo, bardzo proste. Zobacz, łapiesz ciasto, zaklejasz sobie tutaj i wszystko gra, nic się nie stało.
Nie naprawione.
Lecimy sos pomidorowy, robimy pizzę margherita. Jedna łyżka, o.
Czyli moja ulubiona pizza.
Tak?
Tak.
O, widzisz.
Im mniej, tym lepiej dla mnie.
Tak jak z ubraniami. <laughs> Mozzarella, włoska, fior di latte.
Spokojnie. Ser, ser, ser.
Mamy fantastycznego dostawcę tych włoskich w ogóle produktów, jest z Redy. Mamy to szczęście, że mamy wszystko pod ręką. Jest jakość, jest smak, jest styl, jest to w ogóle produkowane na rynek włoski.
Można kupować te produkty, że tak powiem, dla siebie, czy oni tylko obsługują...
Będzie taka opcja za chwilę też kupować tak w detalu.
Yy... O, to bardzo...
No, w Redzie.
Właśnie, bo chciałam się zapytać o to, jakie produkty wybierać, żeby ta nasza domowa pizza, może nie mówię, że dorównała, ale była w miarę smaczna.
Wybierać najsmaczniejsze, najlepsze. Jak to zrobić? Słuchać wuja.
Słuchać, no to słucham.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Lecimy do pieca. Nakładasz pizzę sobie, hop. Dziś luźniutko chodzi na łopacie, ale nic się nie może zaklejać. Bardzo delikatnie wkładasz pizzę do pieca, wybierasz sobie miejsce. Margherita może być trochę bliżej ognia tutaj. I robimy taki, zobacz.
To jest taki ruch, pokażę Ci tak do przodu i do tyłu, jakby takie szarpnięcie.
Ściągający ruch. Okej.
Centymetr do przodu i, i ona spadnie idealnie w takiej samej jakby formie do pieca.
To mnie najbardziej póki co chyba przeraża właśnie ten obcowanie z piecem, bo w sumie tego nigdy nie robiłam.
To jest trudne. Teraz patrzymy, jak się sugerować, kiedy pizzę należy w ogóle w takim piecu obracać. Jak byś ty to robiła? Czym byś się sugerowała?
No patrzę, czy nie wiem, czy zaczyna się wypiekać, czy te podchodzą, czy robią się bąble.
Brawo, dokładnie. Jak możemy zobaczyć, pizza od strony ognia zawsze się robi troszeczkę szybciej niż tam, gdzie go nie ma.
Strzeliłam dobrze.
Widzisz, tu już jest praktycznie zaraz będzie, można powiedzieć, gotowa, a tu blada.
Aha.
Dlatego teraz już jest moment, właśnie dokładnie teraz, kiedy wchodzimy, patrzymy na dole i zobacz jeszcze tą pizzę. Tu gotowe, tu blade. Od dołu nic się nam nie zakleiło, spokojnie możemy sobie brać i odkręcać. I teraz ta jest blada jeszcze taka, a tu już tak zaczyna fajnie być zarumieniona.
Poszła. A to trzeba cały czas być jakby w pogotowiu. To nie możesz odejść za długo, bo...
Cały czas. Nie, tutaj stoisz, patrzysz, obkręcasz, wypiekasz, masz cztery pizze, wszystkie musisz kontrolować. Jeszcze jak ich robisz, na przykład jak teraz mamy spokój, nic jest, jest, jest okej, nie? A jak już ich zrobisz na przykład trzysta pod rząd, robisz trzysta pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piec już nie jest tak gorący od dołu, jak był przy pięćdziesiątej, czy sześćdziesiątej, czy setnej. Wtedy rozpoczyna się przekładanie, żeby dopiec od dołu.
Mhm.
A teraz sztuką jest to, żeby dopiec jednocześnie u góry i u dołu w takim samym tempie.
Brzmi to jak skomplikowane i stresujące zadanie.
No.
Brzmi to jak totalnie rzemiosło ciężkie do
Żeby...
No, a to, a to jest niby tylko pizza, ale
wyćwiczenia.
Tak.
rzeczywiście o tylu rzeczach trzeba pamiętać.
No do stu pizz dziennie to jest, to jest bardzo prosty temat, każdy może to robić.
Ile ona była w tym piecu?
Jest dziewięćdziesiąt sekund? sto? No niecałe dwie minutki.
Okej.
Chrupiąco, zobacz jak to.
Mmm, ale to wygląda dobrze.
Widzisz, to jest ten czas dojrzewania właśnie.
Mhm. To jest teraz A S M R.
To ciasto chrupie. Teraz tak.
Nie no, wygląda to mocno, widzowie. Czekałam na to cały dzień.
Ciasto z brzegu jest takie napowietrzone, dużo powietrza wyrośniętego. Mozzarella się pięknie ciągnie.
I nie zrobił się taki placek.
Tak. To jest to, czego potrzebujemy, czego oczekujemy od pizzy.
O, ale to wygląda. To jest dobra, to jest nawet bardzo dobra.
O, dziękuję, bardzo miło.
Ja często jadam pizzę i myślę, że trochę już tych pizz przejadłam i trochę się znam. I naprawdę bardzo, bardzo smakuje mi ta pizza. Podoba mi się to, że ona się nie rozpływa, nie rozpada. I to, co jest dla mnie najważniejsze w pizzy, nie ma pożałowanego sera. Bo często w takiej prawdziwej włoskiej pizzerii po prostu dadzą tego sera tak dosłownie tak po kapkę na kawałek, a tutaj, tutaj naprawdę jest od serduszka, widzowie, od serduszka.
<laughs> To jest. No nie, nie. Ale to ma być, wiesz.
Ile tak średnio w ciągu przeciętnego dnia pizz wychodzi z tego właśnie pieca?
Tak jakbyśmy uśrednili tydzień, to jak w granicy trzystu dziennie na ten moment.
trzysta dziennie?
Tak. Troszkę mniej na tygodniu, troszkę więcej na weekendy, także to się tak gdzieś w okolicy.
A w weekend taki szczyt?
Taki szczyt to jest do pięciuset pizz dziennie, no. To jest gruba robota, tu te trzy osoby, czasem cztery stoją, każdy po prostu cały czas bum, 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 robi swoje.
Nie ma przerwy ani na siku, na jedzenie, na nic, na oddech.
Ale każdy jest zadowolony i każdy pracuje, bo wie, że będzie dobra premia.
No dobra, to ja też chcę dostać dobrą premię i zrobić e, placka.
<laughs> Lecisz, przyjacielu, proszę bardzo. Najpierw sobie posypujemy troszeczkę mąką, wykrajamy i lecimy.
My. Już nie pamiętam to.
Dużo mąki i naciskamy.
Tu posypuję mąkę, tak?
Tak, sypiemy śmiało i na początku tylko naciskamy bez obkręcania.
I teraz... Okej. Na środeczku. To jest najbardziej stresujące robienie pizzy w moim życiu, wiecie?
Przy tatuażu moim się tak nie stresowałeś, co?
Serio, robiłam mudziarę i tak bardzo się nie stresowałam, jak teraz jak robię tą pizzę. Jeszcze.
Naciskamy dalej, jeszcze troszeczkę mąki, poprawimy też pod spodem.
Jeszcze.
Dalej naciskamy jeszcze, zobacz, o, pięknie, tak.
Ona się taka, jaka ona jest gładka. Okay?
Tak, naciągamy i obracamy. W miarę okej.
I tak.
I jeszcze raz, mocniej, mocniej prawa ręka, mocniej, mocniej, mocniej i naciągamy, dobra.
Tak.
Teraz wyciągamy, obtrzepujemy z mąki całą pizzę. Zobacz, jeszcze ja jej trochę pomogę tutaj.
<laughs> Okej, dobra, czegoś takiego bym nie zrobiła.
O, parę razy sam, sam. Naciągasz już ją z tego pozycji na blat, po prostu wsuwasz śmiało. Pięknie, no. I lecimy, sos pomidorowy i składniki.
Więcej, mniej.
No jest dobrze, jedna łyżka, fajnie.
A ja wiedziałam, że wuja chyba pierw dawał bazylię, czy mi się wydawało?
Tak, ale wiesz co, bazylia można dać i w trakcie, i przed, nie ma problemu, może być też na górze.
To będzie najlepsza pizza, którą zrobiłam.
Teraz idziemy sobie umyć ręce, bo jakbyśmy, żeby wszystko było czyste, żeby się nic nie zakleiło, tak?
Mhm.
I jak wrócimy, naciągamy na łopatę i do pieca.
Tu są w ogóle dwa rozmiary łopat. Czym one się różnią i dlaczego tutaj tak to jest?
Jedna jest do odśnieżania.
<laughs> Tą nakładamy, a drugą tylko obkręcamy i wyciągamy.
Dobra. Aha. Okej.
Dociskasz lekko tutaj ręką łopatę do blatu, zobacz, tak jak ja, a druga luźno tylko wsuwa.
Okej. Nie.
Teraz do siebie i mocno. O tak, brawo.
O.
Prawić.
Poprawiamy, wujo pomoże, tak, ty trzymasz tam elegancko, dobra. I słuchaj, z tym wchodzimy sobie do pieca, wybierz jakieś miejsce, w którym ma leżeć.
<laughs> Y, na końcu, na środku.
Pięknie, tak, wujo radzi, lecimy. Włóż sobie spokojnie ją do pieca, no, pięknie. Do przodu i od razu do... No bajka, mamy to, zobacz, przyjacielu.
Udało się!
<laughs> Zeszła z łopaty bez problemu, o to chodzi. I na początku, jak pizza się upiecze z lewej strony, musisz ją sobie troszeczkę wejść pod pizzę, bardzo delikatnie, na takiej zasadzie o tak, podnieść do góry, zobaczyć, że ona się nigdzie nie zakleiła i wtedy tak pod kątem, o w ten sposób obracasz pizzę.
Aha. Aha.
Proszę.
Skomplikowany układ. O, ale tam jest gorąco! Jak tam wuja wytrzymuje tą ręką?
Wujo nie wkłada rąk tam, gdzie nie trzeba. <laughs> Do pieca nie wkładamy, bo będzie parzyło.
To ja...
Teraz patrzysz na lewą stronę ciasta. Jak ona zacznie być rumiana, wtedy pizzę należy obkręcić.
Ona już się... Obkręcić, okej. Ja już widzę, że ona się rumieni, ale czy ona jest wystarczająco zrumieniona?
Możesz obkręcać, to się dopiecze w międzyczasie jeszcze. Sprawdzamy teraz od dołu pizzę. Zobacz, sprawdzenie od dołu polega na tym, że bierzemy tutaj na brzeg i zobacz, delikatnie o w ten sposób podnosisz.
Wow, ona już jest...
Oceniasz sobie dół, jak jest upieczona.
No już jest upieczona.
Uważasz, że jest ok? Dobra.
No myślę, że tak, bo była już taka...
No to wyciągaj. I teraz bardzo ważne, ta ręka sztywno, a ta luźno. Wyciągasz pizzę na talerz. Trzymaj cały czas w poziomie.
Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij.
<laughs> No pięknie, jest liga! Brawo, przyjacielu. Ta pizza wygląda lepiej niż wiele lokali, które robią pizzę na poziomie trzy i pół do czterech gwiazdek, serio.
Ale no, gdyby nie pomoc wuja, to by mi się to wszystko nie udało. Podejrzewam, że byłaby spalona i mało smaczna.
<laughs> Zaraz sprawdzimy.
Ale jestem bardzo zadowolona i dumna.
Jakby... Pierwsza pizza, jaką w życiu zrobiłaś?
No taka pierwsza profesjonalna pizza, bo te, to, to co w domu robię, to raczej do nich nie zaliczam.
Brawo. Jest liga.
No wygląda na pewno zdecydowanie lepiej, zdecydowanie smaczniej. I teraz się musimy przekonać, czy rzeczywiście taka jest. Dobrze, moi drodzy, tutaj jest moja pizza pierwsza, którą zrobiłam w życiu. Zapraszam do przetestowania i do szczerej oceny.
Nie stresuj się, ale wujo patrzy, nie? Wujo patrzy.
A to spod wuja y, ręki.
<laughs> Nie, właśnie koleżanka od A do Z z drobną pomocą wuja zrobiła tą pizzę.
Ale wujo kontrolował cały czas.
Merytorycznej pomocy.
Tak, proszę testować.
Kiedy też chcę? Chcesz? Chodź, ty. Nie? Wolno? Dobre, Candy akceptuje.
Dobra.
Powiem tak, jestem z siebie dumna.
Masz powody, jest dobrze.
Ma.
Jedyne co, ciasto jest lekko miękkie. Przez to, że ona już leżała tutaj dwadzieścia minut, czekaliśmy na ten.
Okej. Prawda.
Normalnie jest chrupiące, jak wychodzi prosto z pieca, a nadal jest pyszne. Gratuluję, przyjacielu, masz gratulacje od wuja.
Dziękuję.
Zapraszam na staż.
Zaszczyt. A ja, kochani, zapraszam Was na kanał wuja, bo wujo ostatnio y, został youtuberem i prowadzi naprawdę y, fajny i wartościowy kanał. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o włoskiej pizzy i włoskiej kuchni, to serdecznie Was tam zapraszam. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie oczywiście zostawić w komentarzu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Wuju, dziękuję za naukę pod pilnym okiem. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się niedługo.
Ślicznie dziękuję.
Pa, pa!